Słowiańskie Boginie ziół to temat rozmowy z powodu książki Joanny Laprus i o tej książce będziemy w tej chwili rozmawiać, a gościem Polskiego Radia Koszalin jest autorka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Przeczytałem na skrzydełku, że urodziła się pani i mieszka po sąsiedzku z Łysą Górą.
Tak.
I czy ta Łysa Góra tak po prostu na panią wpłynęła, że te słowiańskie boginie ziół objawiły się w wersji książkowej?
Wydaje mi się, że ta Łysa Góra wpłynęła na mnie, ale trochę później, <laughs> ponieważ kiedy mieszkałam tam, to w ogóle sobie nie do końca zdawałam z tego sprawę. Pisząc książkę, dopiero do mnie dotarło, jak silne były wierzenia w boginie właśnie na tym terenie. I oczywiście, jeżeli chodzi o Łysą Górę, wiemy wszystkie opowieści, legendy o tych wszystkich niesamowitych sabatach, które tam się odbywały. Związane to było z czarownicami, ale tak naprawdę pierwotnie było to miejsce związane z kultem bogini Dziewanny. Więc ja właściwie pisząc książkę, nie mieszkając już bardzo długo koło Łysej Góry, zdałam sobie sprawę, że one na mnie oddziaływały, ale w jakiś taki magiczny, tajemniczy sposób. Ja nawet nie miałam o tym w ogóle pojęcia. Bardziej oddziaływał na mnie jednak dziadek z Podlasia.
No to wspaniałe sięganie do korzeni. Słowiańszczyzna od pewnego czasu jest dość modna. Pani tutaj, jakby powiedzieć, no wzmacnia ten przekaz zainteresowania korzeniami kultury polskiej, słowiańskiej.
Tak, dlatego że wydaje mi się, że to jest ta kultura, która nas buduje, z której wyrośliśmy i powinniśmy o tym jak najwięcej mówić. Ja na przykład spotykam się z czytelniczkami oraz czytelnikami, którzy mi zawsze mówią: ojej, jak fajnie, że pani to zebrała w jedną książkę, bo tak naprawdę niewiele na ten temat można znaleźć, no bo ciągle tej wiedzy nie ma. Jak wiemy, nie istnieje mitologia słowiańska. To wszystko, co zostało pozbierane przez badaczy, jest w szczątkach, no bo przecież nie zachowało się wiele rzeczy. Dużo rzeczy sobie dopowiedzieliśmy, jakoś sobie wyobraziliśmy. Wiele z tych opowieści i legend tak naprawdę jest wzorowane na innych opowieściach i legendach. Natomiast wydaje mi się, że to jest to, co nas buduje, z czego wyrośliśmy, jest dla nas bardzo ważne i nie należy o tym zapominać, a wręcz należy to przywoływać.
Niewątpliwie tak, odnośnie tego przywoływania, no to muszę tak trochę z zadziorem powiedzieć. Jest bardzo dużo nierzetelnych publikacji na temat słowiańszczyzny w internecie.
Tak.
I część czytelników boi się wręcz zaglądać na te strony, bo są tam jakieś kosmiczne sytuacje opisywane, które nie mają uzasadnienia w historii Polski, no, czy już nie mówiąc o Europy.
Tak.
Natomiast tu w pani przypadku zauważyłem, że dość obszernie pani cytuje bibliografię.
Tak, chociaż ja uważam, że fantazje też są fantastyczne i czasami warto napisać coś fantastycznego. To znaczy dużo pięknych książek literackich dotyczących właśnie motywów słowiańskich ukazuje się w ostatnim czasie i mnie się to bardzo podoba. Cieszę się, że coraz częściej sięgamy do takich motywów.
Ale tu w tym przypadku rzeczywiście mamy do czynienia z czystą literaturą i tutaj możemy sobie na pewne rzeczy pozwolić. Natomiast Słowiańskie Boginie ziół nie są do końca powieścią literacką, bo jest to tak zielnik, ale właściwie baśniowy, ale jest to jednak zielnik. Więc starałam się wybrać takie źródła, które wydawały mi się wiarygodne albo ciekawe, bo też opieram się na kontrowersyjnych źródłach, na przykład na wymyślonej mitologii, ale ona była dla mnie bardzo ciekawa jako zjawisko, dlatego że nie mamy tej wiedzy i rzeczywiście w różny sposób próbujemy sobie tę wiedzę w jakiś sposób zastąpić, tworząc tę mitologię, wyobrażając to sobie. Byłoby nam łatwiej wszystkim, gdybyśmy to mieli spisane, gdyby to istniało. Ale jak wiadomo, że jak tego nie ma, to są różne przekłamania, tak jak istniały wszystkie przekłamania przez te wszystkie wieki. Co ktoś usłyszał, dodał od siebie i tak właściwie to do końca nie wiadomo, jak było.
Drugi element, który tutaj zauważam, to jest miłość. Ona się przebija. Dość często <laughs> występuje słowo miłość w tej książce. No to zapytam, z czego to wynika? Czy miała Pani jakieś specjalne życzenia, jeżeli chodzi o zioła i te reakcje, które one wywołują?
Wynika to głównie z tego, że to był taki element, który najbardziej interesował ludzi, czyli zdrowie i miłość. To były dwa elementy najważniejsze dla naszych przodków, ale też dla naszych babć, prababć. Ludzie zawsze chcieli być szczęśliwi i zdrowi. No ale co jest najważniejsze w życiu? Oczywiście wspaniały związek i miłość. Więc te zioła na miłość były bardzo ważne i to jest taki cały element tych ziół właśnie miłosnych, z których korzystano w różny sposób, a wynika oczywiście z zapotrzebowania. To były najczęściej młode dziewczyny, które potrzebowały znaleźć narzeczonego, znaleźć prawdziwą miłość, ale tu chodziło też głównie o taką miłość zakończoną związkiem. Więc właściwie to, że te zioła są miłosne, wynika z tego, że tego potrzebowali ludzie. Wydaje mi się, że właściwie do dzisiaj też potrzebują.
To proszę może o osobistą refleksję, bo wspomniała Pani o dziadku, który Panią wtajemniczył w zielarstwo, ale czy doświadczyła Pani działania ziół miłosnych na swoim przykładzie albo na przykładzie swoich najbliższych?
Oczywiście w lubczyku. Dlatego, że jakimś dziwnym trafem u nas w domu zawsze był lubczyk. My mieszkaliśmy w domu, gdzie naprawdę było całe zabetonowane podwórko, więc potrzeba ogródka była ogromna i pamiętam, kiedy mój tata podjął decyzję, że spróbuje jakoś rozprawić się z tym betonem wokół nas i pierwszą rzecz, którą posadził, to był taki malutki lubczyk. I ten lubczyk wyrósł w formie, już praktycznie się śmialiśmy, drzewa lubczykowego, bo on bardzo szybko urósł i był olbrzymi. I ten lubczyk, pamiętam, zawsze był dodawany u nas do rosołu. Tata twierdził, że dzięki temu właśnie podgrzewał atmosferę i relacje z mamą. Tak twierdził. Ja co prawda nie korzystałam aż w takich metodach, ale metody, jeżeli chodzi o lubczyk, są fantastyczne.
bo można było nie tylko dodawać go do zupy, ale można go było również zaszywać w koszulę osoby ukochanej. Jeszcze tego nie robiłam, ale nie mówię nie.
No to bardzo jest ciekawe, ale chciałem się dowiedzieć, co mama, <laughs> jak reagowała na te oświadczenia.
Twierdziła, że rosół, który gotuje tata, jest najlepszy na świecie, bo tata gotował ten rosół z lubczykiem, więc chyba działało.
Aha, aha.
Wygląda na to, że zadziałało.
Bardzo mnie też zainteresowała jarzębina i tutaj jest takie wskazanie też no, trochę etnograficzne, bo pisze pani na przykład w książce, jak na Kaszubach wierzono w jarzębinę, w jej moc. Te wędrówki teraz na wakacje wydają się no, bardzo apetyczne, żeby zajrzeć do zielnika.
Jeżeli ktoś na przykład chce poznać taką właśnie magię ludową, bo właściwie ta książka jest o magii ludowej i o takim starym zastosowaniu ziół, to myślę, że możemy z tego skorzystać właśnie wędrując po Polsce, bo co ciekawe, te różne rośliny w różnych regionach miały czasami zupełnie odmienne zastosowania. Ja na przykład miałam taką historię w dzieciństwie, że mój dziadek zawsze uważał, że tatarek przynosi szczęście, bo był z Podlasia, a moja babcia twierdziła, że przynosi nieszczęście. I to było zawsze źródło konfliktu i oni się nigdy nie potrafili w tej kwestii dogadać. I myśmy wpadli z dziadkiem na genialny pomysł, mianowicie zrywaliśmy tatarak i ukrywaliśmy go za szafą, tak żeby babcia go nie widziała. Więc takie właśnie różnice w postrzeganiu znaczenia ziół, w zależności od regionu, one się właściwie cały czas pojawiają. Też niektóre te zioła na przykład były stosowane w obrzędach weselnych, a gdzieś indziej w obrzędach pogrzebowych. Więc to tak naprawdę strasznie się miesza. Ale to jest chyba w tych ziołach najciekawsze, że one nie są takie jednoznaczne.
Powiedzmy w zakończeniu spotkania o boginiach, bo no powiedzmy sobie też, że w Polsce w tej chwili, szczególnie w tej sytuacji kryzysowej wartości, no mówię o wojnie, to jest wielka porażka cywilizacji, no, już nie wchodząc w szczegóły.
Mhm. Tak.
Wszystkie słowa związane z Bogiem, z jakimś wyższym bytem, powodują jakby pejoratywne reakcje. No, ludzie się po prostu są zbuntowani wewnętrznie.
Mhm. Tak, pytają, gdzie jest Bóg, skoro pozwala na takie rzeczy, prawda?
Więc chciałem o te boginie w tym kontekście.
To jest dla mnie taka emanacja kobiecej energii, bo te boginie, o których piszę, to są bardzo silne postacie kobiece. To są takie archetypy kobiecości. Każda z nich jest jakaś specyficzna, ma swoje zastosowanie, każda coś przynosi, w każdej się coś dzieje. Jedna jest bardzo młoda, druga jest dojrzała, a trzecia przechodzi transformację, tak w dużym skrócie. Myślę, że taka energia kobieca w dzisiejszych czasach jest nam bardzo potrzebna i taka właśnie energia wyciszająca, ale też energia dobra, spokojna, opiekuńcza. To jest to, czego nam bardzo brakuje. Być może jest tak, że właśnie teraz jeszcze bardziej będziemy potrzebować bogiń, skoro bogowie się nam nie sprawdzili.
No to muszę jeszcze zapytać o kontekst klasztorno-chrześcijański. W tych procedurach jakby oswajania przyrody mnisi na polskich terenach no, zasłużyli się bardzo, a jeżeli chodzi o kobiety, no to przychodzi mi na myśl święta Hildegarda ta z Bingen.
Mhm. Tak. Hildegarda. Tak.
Ona też no, bardzo ukochała zioła i tylko tam z kolei wszystko było transformowane przez ten boski pierwiastek do człowieka, a u pani przez boginię.
Tak. Przez boginię.
Czy dobrze?
Tak, dlatego że chyba to był też trochę inny czas, gdzie był taki bardzo też bliski, bezpośredni, czy można było nawiązać bezpośredni kontakt z wyższym bytem też, czyli z tym takim sakrum. Rośliny w tym pomagały. Wydaje mi się, że tak naprawdę źródło jest to samo. Tak naprawdę chodzi o kontakt z tym w sakrum oraz z czymś wyjątkowym. Dla mnie te rośliny są też takim przekaźnikiem mocy. A to właściwie było zawsze. I zarówno w czasach pogańskich, jak i później.
Taką klamrą dziękuję za spotkanie. Joanna Laprus była Państwa gościem, napisała książkę Słowiańskie Boginie ziół. No i trzeba byłoby jeszcze dodać, że ona jest pięknie wydana, co też, jak sądzę, jest ważne w obecnych czasach, żeby była piękna oprawa, piękne ryciny kolorowe i grafiki, które pozwalają w tym świecie ziół i bogiń się poruszać. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Słuchaczom Polskiego Radia Koszalin z całego serca polecam Słowiańskie Boginie ziół. Joanna Laprus.